Dzień dobry, witam Was w poniedziałek. Dzisiaj mamy trzydziesty pierwszy dzień października. Łukasz Fiołek z tej strony, Fibonacci Team School. Sytuacja na złocie przedstawia się następująco. Tutaj czekamy na wewnętrzne mierzenie ostatniej fali wzrostowej, ostatniego impulsu wzrostowego. Będzie nas interesował na pewno współczynnik sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli okolice tysiąc dwieście siedemdziesiąt. I tutaj dodatkowym potwierdzeniem dobrze widocznym na interwale H cztery, H jeden jest na pewno symetria jeden do jeden. Tę symetrię zaznaczam w tym momencie, czyli tutaj oprócz wewnętrznego mierzenia możemy mieć również równość fal opartą na korekcie pędzącej. Ta korekta pędząca dosyć ładnie nam się tutaj uzupełnia w kontekście tej całej geometrii, a także w, w kontekście wewnętrznego mierzenia Fibo. To mierzenie zaznaczam w tym momencie. Zwróćmy uwagę na różnicę między jednym a drugim poziomem, tysiąc dwieście sześćdziesiąt dziewięć, tysiąc dwieście siedemdziesiąt, a więc oczywiście obszar, taki bufor bezpieczeństwa jak najbardziej dopuszczalny. No i to jest najbliższa zapora popytowa, na którą cierpliwie czekamy. Jeżeli chodzi o najbliższą zaporę podażową, to zapora już zadziałała w piątek późnym wieczorem, aczkolwiek precyzja była bardzo duża. Zwróćmy uwagę na zewnętrzne mierzenie Fibo sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Przypominam, to są współczynniki, które działają na złocie w taki sposób szczególny, można powiedzieć. Szczególny dlaczego? Dlatego, że jest bardzo duża skuteczność odbicia tej pierwszej reakcji. Ona jest po prostu dobrze widoczna na wykresach. No i sto sześćdziesiąt jeden i osiem, proszę zwrócić uwagę na z jak dużą precyzją na poziomie tysiąc dwieście osiemdziesiąt trzy zadziałało. Tutaj mamy do czynienia również z klastrem Fibo, czyli poziomy się na siebie nakładają. Strefa jest e, troszeczkę szersza, no ale wynika z tego, że to jest wyższy interwał czasowy, są dwa różne niezależne mierzenia od siebie, a więc ta strefa powinna być szersza. No i tutaj jeden z takich z modeli sprawdzonych, modeli, motywów zagrania bardzo często się pojawia, bo aż w sześćdziesięciu procentach to jest ponowny test. Czyli jeżeli będziemy testować na ostatnie szczyty na zasadzie chociażby podwójnego szczytu cenowego w okolicach tysiąc dwieście osiemdziesiąt trzy, no to jest dla mnie pierwsze takie miejsce, pierwsza taka zapora podażowa, na którą rynek może wyraźnie zareagować i na to czekamy. Czyli podsumowując, najbliższe wsparcie okolice tysiąc dwieście siedemdziesiąt, najbliższa zapora podażowa, najbliższy opór tysiąc dwieście osiemdziesiąt trzy.